Witaj, internecie. Przepraszam za zwłokę, ale sama przeprowadzka to masa roboty, a do tego jeszcze dochodzą inne rzeczy. W każdym razie ten film nagrywam już ze swojego nowego studia, z którego jestem niezmiernie uradowany. Zaczynam powoli kręcić te filmy i dajcie mi jeszcze nieco czasu, abym wszystko poukładał w swoim nowym gnieździe. A teraz zapraszam na film. Ciężko uwierzyć, że w dzisiejszych czasach dochodzi do niewyjaśnionych zaginięć. Rozwój technologiczny jest po prostu zbyt obfity, a my sami korzystamy ze smartfonów, łatwo dając się namierzyć. Mimo dwudziestego pierwszego wieku jest wiele spraw tajemniczych zaginięć, które przez lata zostają nierozwiązane. Dziś zajmiemy się właśnie takim przypadkiem, w którym to człowiek znika z powierzchni ziemi. Steven Koecher urodził się pierwszego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Był amerykańskim dziennikarzem, który zaginął w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku. Od tego czasu po dzień dzisiejszy nikt go nie widział i nikt nie miał z nim kontaktu. Ale jak do tego doszło? Steven urodził się w stanie Utah. Od najmłodszych lat uczęszczał do kościoła, a wartości religijne były mu wpajane przez bardzo pobożnych rodziców i dziadków. Steven brał udział w wydarzeniach społecznych organizowanych przez Kościół, jak również pomagał w nabożeństwach. Brał udział w misjach pokojowych, aby nieść pomoc i zaopatrzenie ludziom cierpiącym w krajach trzeciego świata. Jego znajomi, koledzy z pracy czy rodzina wypowiadała się o nim dobrze. Zgodnie twierdzili, że Steven był człowiekiem otwartym i szczodrym. Facet, na którego można było liczyć. Po studiach na uniwersytecie w Utah stał się dziennikarzem i pracował dla kilku gazet w mieście. Przez krótki okres czasu pracował nawet dla rządu, ale wielka recesja w dwa tysiące ósmym roku, która miała miejsce w Ameryce, uderzyła w wielu Amerykanów, w tym również w Stevena. Mężczyzna stracił pracę i był zmuszony rozdawać ulotki czy podejmować się prac porządkowych. Czasami ktoś zatrudniał go do sprzątania posesji czy garażu. Niestety żaden z tych zawodów nie dawał mu płynności finansowej i Steven nie był w stanie płacić rachunków. W listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku zaczęły się prawdziwe problemy finansowe Stevena. Zaległości w mediach, czynszu i ubezpieczenie zaczęły piętrzyć się w zastraszającym tempie. Mimo iż jego życie się sypało, mężczyzna cały czas pomagał społeczności i regularnie pracował jako wolontariusz, aby nieść pomoc. dziesiątego grudnia dwa tysiące dziewiątego, w czwartek, do rodziców Stevena dzwoni właściciel mieszkania, które ich syn wynajmował. Mężczyzna poinformował państwa Koecher o fakcie, iż ich syn zalega z czynszem już trzy miesiące, a co gorsza, przestał odbierać telefon. Tego samego dnia rodzice Stevena dzwonią do niego, aby zapytać o zaległości w spłatach, ale ten zbagatelizował całą sprawę, zapewniając, że wszystko jest w porządku.
Tego samego dnia lub wczesnym rankiem dnia następnego Steven opuszcza swoje wynajęte mieszkanie w Saint George w Utah. Nikomu nie powiedział, gdzie jedzie. Przez cztery godziny kierował się na północ w stronę Salt Lake City. W pewnym momencie zatrzymał się na stacji benzynowej, co zostało zauważone i zarejestrowane przez pracowników stacji paliw. Przez kolejne dwie godziny wciąż jechał na północ, aż w końcu dotarł do domu swojej byłej dziewczyny. Steven zapukał do drzwi, a w nich stanęli rodzice jego byłej dziewczyny. Mimo iż związek Stevena i ich córki się zakończył, oni wciąż od czasu do czasu utrzymywali kontakt z mężczyzną. Zaproponowali mu, aby został i poczekał, aż ich córka wróci. W międzyczasie wspólnie zjedli obiad. Jego byłej dziewczyny nie było w domu, ale z zeznań, jakie jej rodzice złożyli, Steven nie chciał z nią rozmawiać. Powiedział im, że jedynie przejeżdżał tamtędy i postanowił wpaść się przywitać i nadrobić zaległości. Przekazał im również, że jedzie do swojej dalekiej rodziny mieszkającej w Sacramento w Kalifornii. I tutaj zaczyna robić się dość dziwnie, ponieważ Steven nie miał żadnej rodziny mieszkającej w Sacramento. Tego samego dnia, czyli jedenastego grudnia, Steven rozmawiał przez telefon dwa razy ze swoją młodszą siostrą i raz ze swoją matką. Mężczyzna żadnej z nich nie powiedział, że wyjeżdża z miasta i że zmierza do Sacramento. W tej samej rozmowie telefonicznej Steven zapewniał swoją matkę, że wpadnie na świąteczną kolację, natomiast jego matka powiedziała mu, że przelała na jego konto bankowe znaczne środki, aby ten mógł spłacić zadłużenia. Niestety Steven nigdy nie zdążył nawet wykorzystać tych pieniędzy. Około godziny dwudziestej trzeciej tamtej nocy Steven wraca do swojego wynajętego mieszkania, po prawie dwudziestu czterech godzinach za kierownicą. Do tej pory wszyscy zastanawiają się, dlaczego Steven pokonał ponad tysiąc dwieście mil w dwie strony, tylko po to, aby odwiedzić rodziców byłej dziewczyny. Następnego dnia Steven pojawia się w pracy, jak gdyby nigdy nic, i sprawia wrażenie beztroskiego faceta cieszącego się życiem. Później tego samego dnia Steven odbiera telefon od jednego ze swoich kolegów, z którym często pomagał w kościele. Ten informuje go, że znalazł dla niego dobrze płatną pracę i że będzie mógł ją zacząć od przyszłego roku. W tym momencie może się wydawać, że problemy finansowe Stevena powoli się kończą. Jego rodzice dali mu pieniądze na czynsz, a kościół zaoferował pomoc i znalazł mu nową pracę. Jednak tak się nie stało. Już następnego dnia Steven wyrusza w drugą tajemniczą podróż. Tym razem jechał prawie dwie godziny do Overton w stanie Nevada. Tam zaparkował swój samochód na parkingu supermarketu Kmart, gdzie kupił swojej rodzinie kilka prezentów świątecznych. Dwie godziny później, mniej więcej około dwudziestej drugiej, jeden z jego sąsiadów zauważył, jak Steven wraca do domu i parkuje swój samochód na podjeździe. Był w domu trzydzieści minut, po czym wyszedł i wsiadł do samochodu, a ten sam sąsiad był tego świadkiem. Następnego poranka Steven został nagrany, zostawiając swój samochód w ekskluzywnej dzielnicy w Henderson w Nevadzie. Dziwne, dlaczego Steven w ogóle pojechał do Henderson? Dlaczego zostawił swój samochód w dzielnicy, której nie zna i która dla śledczych wydawała się tak strasznie przypadkowa?
Gdzie Steven spędził noc i z kim był? Na wszystkie te pytania odpowiedź znał niestety tylko on. Kolejne kamery bezpieczeństwa nagrały Stevena idącego mniej więcej dziesięć mil na północny wschód, a potem przez pewien odcinek na północ miasta. Ten materiał przedstawia ostatnie znane miejsce pobytu Stevena Koechera. Jego telefon pozostał aktywny jeszcze przez jakiś czas, a nadajnik G P S wskazał, że Steven kierował się na północ. W ciągu następnych kilku dni telefon Stevena zarejestrował kilka nieodebranych połączeń i parę wiadomości. siedemnastego grudnia telefon zarejestrował również jedno połączenie wychodzące, a dzwoniący sprawdzał pocztę głosową na telefonie Stevena. Trzy dni po nagraniu Stevena chodzącego późnym wieczorem po Henderson, stowarzyszenie zrzeszające mieszkańców ekskluzywnego osiedla skontaktowało się z jego rodziną ze względu na podejrzany samochód stojący na ich osiedlu od kilku dni. Tym samochodem było auto Stevena. Tego samego dnia zgłoszono jego zaginięcie, a jego rodzina i policja zaczęła długie poszukiwania, które niestety nie przyniosły zamierzanych efektów. Rodzina wynajęła nawet prywatnego detektywa, lecz do tej pory nikt nie widział ani nie słyszał o nim nic nowego. Podczas prywatnego śledztwa pojawiło się jednak kilka informacji. trzynastego grudnia kolega Stevena dzwonił do niego, prosząc o pomoc w sprawie nabożeństwa. Mężczyzna powiedział Stevenowi, że jest poza miastem i obawia się, że nie zdąży na czas do kościoła. Steven odpowiedział, że również jest w okolicy Las Vegas, ale jeśli naprawdę jest potrzebny, to postara się wrócić. Finalnie jego kolega rezygnuje z pomocy i twierdzi, że postara się zdążyć na czas. Detektyw dotarł również do innego kolegi z kościoła, do którego uczęszczał Steven. Ów mężczyzna powiedział, że również trzynastego grudnia dzwonił do Stevena około godziny dwunastej czterdzieści, ponieważ również chciał prosić go o pomoc. Jednak zrezygnował, gdy dowiedział się, gdzie w tamtym czasie znajdował się Koecher. Ani jeden, ani drugi znajomy Koechera nie pytali, dlaczego Steven tamtego dnia pojechał właśnie do Las Vegas. Podczas śledztwa detektyw dotarł do innego nagrania przedstawiającego Stevena. Nagranie zostało nagrane w dzielnicy Anthem w Henderson. To właśnie tam Steven porzucił swój samochód. Wideo ukazywało Stevena wjeżdżającego w ślepą uliczkę, gdzie później jego samochód został odnaleziony. Sześć minut później inne nagranie zarejestrowało idącego Stevena chodnikiem. Nagranie ujawniło, że Koecher niósł coś w rękach, coś co wyglądało jak aktówka albo bardzo mała walizka. Detektyw natknął się również na kilka mniejszych śladów, lecz wszystkie wątki nie prowadziły do niczego. Zaczęto spekulować, a fora internetowe zaczęły tworzyć teorie i możliwą scenerię wydarzeń. Przytoczę kilka z nich, a przynajmniej te, które wydają się najbardziej sensowne.
W dwa tysiące osiemnastym roku brat Stevena powiedział, że Koecher w tamtym czasie miał kiepską sytuację finansową. Twierdził, że na nagraniu, które ukazuje jego ostatnie miejsce pobytu, Steven był ubrany schludnie, ponieważ miał białą koszulę. Poruszał się pewnym krokiem, jakby wiedział, gdzie jest i wiedział, co robi. Jego brat twierdził, że Steven pojawił się tam na rozmowę o pracę, co pokrywałoby się z dziwnym przedmiotem, który trzymał w rękach. Być może Steven chciał złożyć swoją aplikację do nowej pracy. Jednak dlaczego wybrał tak dziwne miejsce do zaparkowania samochodu i postanowił iść spory kawałek, pieszo? Zawartość samochodu Koechera również wskazywała na to, że Steven miał zamiar wrócić. Auto było sprawne i do połowy zatankowane. Na tylnym siedzeniu wciąż leżały prezenty świąteczne, które Steven kupił swojej rodzinie. Nie wyglądało na to, żeby Steven chciał odebrać sobie życie, a jego sytuacja finansowa w momencie zaginięcia zaczęła się powoli klarować. Inna teoria twierdzi, że tajemnicze i długie podróże Koechera były wynikiem jego wejścia w interesy przemytu narkotyków do innych stanów. Internauci twierdzili, że Steven był w poważnym dołku finansowym i że mógł chwytać się wszystkiego, co mogłoby mu pomóc. Kontynuując tę teorię, Koecher, który był niedoświadczony, po prostu dał się wrobić lub przemyt został przechwycony przez konkurencję, a sam dostawca został zamordowany. Jednak ta teoria kłóci się z faktem, iż rodzice Koechera przelali sporą ilość pieniędzy jeszcze przed jego zaginięciem, a on sam miał zacząć lepiej płatną pracę od stycznia roku dwa tysiące dziesiątego. W sieci znalazłem jeszcze jedną teorię, która niejako łączy się z innym przypadkiem zaginięcia bez śladu. Koecher zaginął tydzień po tym, jak Susan Powell zaginęła w niewyjaśnionych okolicznościach ze swojego domu w West Valley City na przedmieściach Salt Lake City. Sprawa Susan wzbudziła znacznie większe zainteresowanie mediów, ponieważ podejrzenia padły bezpośrednio na jej męża, Josepha. Susan i jej mąż, zdaniem świadków i rodziny, mieli problemy małżeńskie i w domu dochodziło do częstych kłótni i awantur. W noc po tym, jak sąsiad widział Susan ostatni raz, Joseph opuścił ich wspólne mieszkanie krótko po północy, zabierając swoich dwóch synów na kemping. Rodzina Susan została poinformowana o dziwnym wydarzeniu, co sprawiło, że policja pojawiła się rankiem tego samego dnia przed domem Susan i Josepha. Nie mogąc wejść do środka, funkcjonariusze wyłamali drzwi i zastali praktycznie pusty dom. W salonie znaleźli dwa wentylatory skierowane na mokre miejsca na kanapie. Jednak ten ślad nie pomógł, a Susan nie została odnaleziona. Na początku śledztwa w sprawie zaginięcia Koechera internauci zaczęli sugerować związek między tymi dwoma zaginięciami. W dwa tysiące dziesiątym roku rodzice Josepha na stworzonej przez nich stronie internetowej, która miała służyć do odnalezienia synowej, zaczęli wypisywać posty sugerujące, że Susan wrobiła ich syna w morderstwo i uciekła ze Stevenem Koecherem. Policja zbadała oba przypadki, ale nie znaleziono powiązania ani żadnych tropów. Joseph został uniewinniony ze względu na braki dowodowe i w dwa tysiące dwunastym roku przeprowadził się do Waszyngtonu, gdzie po jakimś czasie zamordował swoich dwóch synów, po czym popełnił samobójstwo.
Ojciec Josepha jakiś czas później został aresztowany i skazany za pornografię dziecięcą znalezioną na jego komputerze, ale również za podglądactwo, ponieważ na owym komputerze znaleziono również zdjęcia Susan, które były robione potajemnie. Mężczyzna zmarł w dwa tysiące osiemnastym roku, jedenaście miesięcy po opuszczeniu więzienia. Do dziś żadna z tych spraw nie została oficjalnie zamknięta i rozwiązana. Ja dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia już wkrótce. Cześć.